Cześć, witajcie, portal muzykuj kropka com, Paweł Lemański z tej strony, a tutaj przede mną nowiutki KORG S V dwa. KORG S V dwa to, jak się nie trudno domyśleć, jest to następca S V jeden. Co się zmieniło? Zmieniło się naprawdę sporo. Yy, oczywiście wygląd został ten sam, taki klasyczny, yy, stary, yy, wygląd, natomiast, yy, zmieniły się brzmienia. Ponad dziesięciokrotnie większa baza próbek w tym instrumencie drzemie, a to oznacza, że fortepiany, pianina elektryczne, wszystko, wszystko jest nowe. No to co? Zapraszam Was serdecznie do testu. A ja od razu przechodzę do konkretów, dlatego że fortepiany, wszystkie brzmienia inne zdążymy jeszcze sobie ograć. Natomiast, y, podstawowa zmiana, która wynosi ten instrument level wyżej, to jest obsługa warstw. Mamy tutaj trzy warstwy i na przykład jeśli, y, klikniemy sobie przycisk funkcji, no to nasz equalizer zmienia się. Mamy trzy trójpasmowy equalizer, natomiast, y, możemy go zamienić właśnie w taki potencjometr głośności poszczególnej strefy. I zobaczcie, ja sobie to skręcę. Pierwsza warstwa to jest fortepian. Na drugiej warstwie mamy smyki. Na trzeciej warstwie mamy pada, czyli mogę spokojnie tym wszystkim sobie tutaj sterować. To jest, y, to, czego... Nie no, fortepiany, pianina sceniczne, y, korzystają często z tej funkcji, natomiast mm, nie każdy producent ma to tak dobrze zrozum-, zrobione i nie w każdym stage piano można połączyć trzy brzmienia. Y, mamy tutaj, y, siedemdziesiąt dwa presety i w błędzie będzie ten, kto myśli, że to jest wszystko, co tu mamy wypisane, to wszystko jest w tym instrumencie. Właśnie tu jest, oczywiście jest, natomiast kryją się tutaj brzmienia ukryte. I ja właśnie tutaj chciałem Was do tych brzmień ukrytych zabrać, natomiast potrzebuję do tego komputera i właśnie tu się za chwilę pojawi komputer. Komputer pojawił się za mną, natomiast wyjaśnijmy sobie parę kwestii związanych z wyborem brzmień. Po pierwsze, wiele osób, na-, jak robiłem stream, to zauważyła, że instrument urywa brzmienia podczas, y, podczas zmiany. I to niby urywa, niby nie. A właśnie, czy któryś z pianin cyfrowych ma takie smyki?
Albo takie brzmienia. Tutaj na moment się zatrzymajmy, dlatego że tak się zagrałem tymi brzmieniami, że w końcu nie określiliśmy sobie, czy te brzmienia urywają się przy zmianie, czy się nie urywają. I teraz tak, jak ja włączę smyk i będę zmieniał brzmieniami z tych kategorii, no to są zmiany, zobaczcie. Ale one są takie słyszalne, niesłyszalne. Dajmy może jakiegoś pada. To wynika z tego, że jedne brzmienia są ciszej, drugie głośniej, no i konfiguracja procesora też musi nastąpić, ale kiedy ja używam brzmień y, moich ulubionych, no to zobaczcie. O, tu był przeskok, ze, czyli ze smyka. Jeszcze raz ze smyka pójdziemy w... Czyli to jest kwestia chyba głośności, jeśli dobrze widzę i słyszę. Producent nie chwali się y, tym, czy ten instrument urywa brzmienia, czy też nie urywa. No ale w zasadzie możemy przyjąć, że jest pół na pół, w zależności w jakie brzmienie traficie. Jeśli przechodzimy z fortepianu na coś innego, nie ma problemu. Natomiast tu, jeśli szybko żonglujemy, no to może być jakiś przeskok. Wracamy do testu. I tak jak Wam wspominałem, możemy wyciszać poszczególne fragmenty tego brzmienia. Śliczne to jest. Wracajmy do brzmień. Zauwa- jak zauważycie, mamy na przykład pady.
No i w instrumencie niby na pokładzie mamy dwa pady. Powiesz, jejku, strasznie mało. No ale jak przyjrzymy się naszemu edytorowi, no to okazuje się, że kiedy my możemy połączyć dwa brzmienia ze sobą, a nawet i trzy, zrobić split, layer, co chcemy, ale jak połączymy te brzmienia, to się nam okaże, że tych brzmień jest tutaj zupełnie, zupełnie więcej. Komputer mi się zawiesił i muszę MacBooka zresetować. Co się stało? Nie wiem, wracamy za chwilę. Jesteśmy z powrotem, Mac się kończy, Korg zaczyna. Yy, wracamy do tych padów. Mam piano z padem. W edytorze mogę wybrać więcej tych rzeczy. Taki pad. Tego w Korgu S V jeden na pewno nie było. Tak samo jak nie było zarządzanie, zarządzanie tymi layerami. Stara barwa z Korga X pięć ją kojarzę. Można łączyć dwa pady i wtedy osiągnąć śliczne, mocne brzmienie szerokie. Piękne. Tam głośniej. To samo dotyczy gitar. Na pokładzie brzmień panelowych nie znajdziemy żadnej gitary, ale mi to krzesełko skrzypi. Zauważcie, że mamy tutaj na przykład nylonową gitarę. Troszeczkę po głosiku nikomu nie zaszkodziło.